I like losing control. I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
Witam Was w moim kolejnym materiale. Dzisiejszy materiał będzie szybciutko, bo strasznie wieje i tak nie wiem, czy będziecie coś cokolwiek słyszeć z mojego gadania. Tak więc przybliżę się trochę bliżej do tej kamery. I teraz tak, mamy kosteczkę BAJKAL, yy, kaliber zero przecinek osiem milimetra, szesnaście strzałów i pięć efektów. Gramatura, gramaturkę zaraz Wam podam, to jest sto dwadzieścia osiem gram neku. Oczywiście certyfikat C E i kod produktu P siedem zero sześć zero. To będzie raczej kod produktu. Mamy jeden lont, czyli podstawowy, kod Q R, jakbyście chcieli zeskanować sobie tą wyrzutnię. No. Tak więc tak wygląda Magic, Magic Time, czyli magiczny czas. No i taki tutaj efekcik. O, ja przesłaniam. No. Tak więc tak by było na szybko. Aha. I jeszcze cena. No i cena. Cena to od trzydziestu do czterdziestu złotych, bo gdzieś nawet znalazłem za czterdzieści. Więc taka malutka kosteczka nawet może być za czterdzieści złotych. Zobaczymy sobie. Mam nadzieję, że zdążę, bo jest krótki lont, a nie mam podłączonego sobie tutaj lontu przedłużonego w sumie, chciałem powiedzieć. No ale, no a jak jest wiatr, to drona nie będzie nagrania z drona, więc musimy się cieszyć tym, co mamy. Tak więc sorki za drona, no nie będzie drona, ale zobaczymy, co wyjdzie z tego nagrania. Tak więc lecimy. No i cóż, moi państwo mili, lecimy. Mam nadzieję, że to zdążę uchwycić. Oj, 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 oj.
No i widzimy się w podsumowanku. szesnaście strzałów za czterdzieści złotych. Powiem wam, wyrzutnia całkiem, całkiem fajna. Jeśli ktoś by chciał sobie właśnie postrzelać z takiej wyrzutni na początek, to jest to wyrzutnia dla niego. E, ocenka dla tej wyrzutni to takie sześć z plusem. Bardzo fajna kostka. Za czterdzieści. W sumie, wiecie co? czterdzieści złotych to nie jest dużo. Wziąć sobie ze trzy takie kostki, podłączyć. Daję siódemeczkę. Taką mocną, z plusikiem mocnym. No, tak więc taka wyrzutnia. Więc ja jeszcze nie będę zabierał, bo nie wiadomo, co to tutaj jest. Tak więc muszę się zasłonić. Tak więc, jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie, bo strasznie wieje.